W dniach od dwudziestego do dwudziestego trzeciego czerwca do Bielawy po raz kolejny przyjadą amerykańskie pojazdy z całej Polski. Dźwięk widlastych ósemek, zapach benzyny, a wszystko to przy pięknie położonym u podnóża Gór Sowich Jeziorze Bielawskim.
Organizujemy w tym roku kolejną imprezę, zlot pojazdów amerykańskich. Od dwudziestego do dwudziestego trzeciego czerwca będzie tutaj pełno samochodów i motocykli produkcji amerykańskiej. Będziemy mieli koncerty. W tym roku lecimy już na grubo, także zapraszamy.
W tym roku założenia były takie, że zrobimy tą imprezę taką, nazwijmy to petardą, tak? Zadbaliśmy o to, żeby na scenie wystąpiły naprawdę kapele z polskiej czołówki, jeżeli chodzi o muzykę rock'n'rollową, rockabilową.
W tym roku ściągamy kapele z Czech, z Polski. Są to kapele głównie grające w stylu rockabilly, czyli taki prawdziwy rock and roll, czyli kontrabas, perkusja, gitara, śpiew.
Zadbaliśmy o to, żeby na evencie, na imprezie pojawili się też wystawcy związani stricte z amerykańską motoryzacją, czy to tatuatorzy, barberzy, wystawcy mododzieży przez jakieś rejestracje, upominki, figurki i tak dalej, i tak dalej. W tym roku będzie to bardziej interesujące też dla odwiedzających, bo podjęliśmy taką decyzję, że jednak taka impreza powinna być też udostępniona odwiedzającym, czyli wszystkim ludziom z Dolnego Śląska i nie tylko, którzy są zainteresowani amerykańską motoryzacją, chcieliby przyjść, zobaczyć, podziwiać te amerykańskie auta. Serdecznie zapraszamy, mówię, i posiadaczy aut amerykańskich, i ludzi, którzy chci-, chcieliby liznąć trochę tej amerykańskiej motoryzacji. Cztery dni imprezy, dwa dni naprawdę takiej grubej petardy z konkursami, z eventami, scena na plaży. Petarda będzie. Zapraszamy serdecznie.
Szczegółowe informacje o wydarzeniu dostępne są na naszej stronie i na Facebooku.